Znajdujemy się e, właśnie w Andrychowie, m, nieopodal e, Słodkiego Zakątka u Jacka, który właśnie jest e, z nami. E, Jacku, co to jest za miejsce, które tutaj e, stworzyłeś?
E, Jest to miejsce, no ogólnie dzisiaj jest akcja w Polsce, jest to manifest restauratorów, e, wszystkich branży, gastronomi- ba- branży gastronomicznej. Jest to pokazanie i zaznaczenie, e, że jesteśmy przeciwko temu, co się dzieje w Polsce, e, jeśli chodzi o ochronę miejsc pracy, o ochronę e, przedsiębiorców. E, Oczywiście jest, e, powiedzmy, ta pandemia, e, są obostrzenia, ale od czegoś trzeba najpierw zacząć, nie od końca, tylko od początku, czyli e, najpierw zapewnienie e, pracownikom, branżom wszystkim, e, żeby nie utracili pracy, bo oczywiście przez te wszystkie obostrzenia e, każda branża, bo to nie tylko gastronomia, każda branża e, powolutku, powolutku upada. Także jest to pewien manifest do rządu w całej Polsce, w każdej kawiarni, pubie, restauracji, pokazujący to, żeby rząd coś zrobił z tym i wspomógł przedsiębiorców, ratując miejsca pracy, bo przez to, mówię, bardzo dużo, jakby powiedzieć, dochody idą w dół, nie ma jak utrzymać miejsc pracy. Także to jest taki manifest. Nie będziemy po prostu y, jakichś tam pochodów robić na razie, czy, czy cokolwiek, bo i tak w sumie to nic nie da. To jest tylko zaznaczenie, spokojne zaznaczenie.
Mhm. Mhm. No właśnie były y, wybory i tarcza antykryzysowa mm, jakoś działała, jakoś, ale działała. Y, Teraz y, wybory się skończyły, wiadomo, kto wygrał ym, i co się teraz dzieje.
Co ja mogę powiedzieć? E, Przy pierwszym rzucie, przy pierwszych, na przykład w marcu to było, była jakaś tarcza, była pomoc, prawda? Obniżenie składek zusowskich, było likwid- nie trzeba było płacić na przykład rat kredytów, jak przedsiębiorcy mieli. No była pomoc, także można było jeszcze jakoś utrzymać, mimo że były straty, ale dało się utrzymać. Teraz przy tym lockdownie, jaki powstał, na razie nie ma zero tarczy i no plecy. No tyle mogę, można powiedzieć, że wszyscy mają plecy.
Mhm.
Dopóki nie będzie pomocy, chyba że pomoc nadejdzie, wtedy jest jakaś szansa na ratunek większości przedsiębiorstw i tych małych firm, szczególnie małych firm. Dokładnie. No, no tyle mogę powiedzieć.
Ym, by- Jest y, strajk kobiet teraz. Wszystkie y, media o tym mówią, wszyscy y, Czy wspieramy, czy nie, ale jest, jest na ustach wszystkich. Czy po tym zaznaczeniu, jak mówisz, że jest to zaznaczenie dla, dla rządzących, żeby pokazać im problem, co planujecie dalej? Czy też później będzie, nie wiem, użycie siły, będą, planujecie jakieś większe manifestacje?
Na tą chwilę no nic nie planujemy takiego. Co mogę? No nie wiem, nie wiem co będzie. Ja mówię, na razie nam chodzi o to, żebyśmy utrzymali miejsca e, pracy dla pracowników i o tą ochronę. Tylko tyle.
Jest z nami kolejny przedsiębiorca, właściciel kawiarni Dzień Dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, Maciej Nadajczyk. Łączymy się do akcji, właśnie po znicze idę, no to jest absurd po prostu, co się dzieje. Jeżeli przy pierwszym zamknięciu, no wszyscy nie wiedzieliśmy, czym się to je, o co chodzi w tej niby pandemii, różni ludzie mówią. Natomiast teraz no, jesteśmy branżą najbardziej w tym momencie dotkniętą, bo po branży fitness nas tylko zamknięto. Czy celowo, czy niecelowo, nie nam to roztrząsać, nie ma żadnej pomocy. My w tym momencie walczymy o utrzymanie miejsc pracy, utrzymanie się na rynku. Tak naprawdę w tym momencie istniejemy, wegetujemy, natomiast nie pozwala to nam na żaden rozwój. Tak jak mówię, utrzymanie miejsc pracy przede wszystkim i, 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 no i tyle. Dlatego, dlatego nie, nie spodziewamy się, nie liczymy na żadną pomoc, bo y, pomoc w pierwszej, w pierwszej, że tak powiem, lockdownie była. W tej na razie mówi się tylko, że będzie na ten temat dyskutowało. I koniec. Także co, no, pracujemy na dowozach, na, na wynosie, no i to nam pozostało. Robimy swoje, nie robimy, nie idziemy do przodu, jesteśmy w miejscu, ale myślę, że działać będziemy do końca bez zmian.